Siemanko, tutaj MasterPiro. Chciałem wam nagrać jakiegoś motovloga, ale kurwa, no nie jestem w stanie jak wam nagrać, bo kurczę, no nie mam GoPro, przydałaby mi się jakaś kamerka GoPro. Wtedy bym był coś w stanie skręcić, tak to masakra, bo ani w ręce nie podtrzymam, ani nie pojadę. Także wybrałem się gdzieś dzisiaj przejechać. Jesteśmy w trasie gdzieś, tak sobie pyknąć jakieś 40-50 km, niewiele. Tak na odstresowanie, żeby sobie coś polatać, bo dość fajna temperatura w powietrzu, coś ponad około 40 stopni do słońca było, także trzeba korzystać już z ostatnich dni, także korzystamy z ostatnich dni, w sumie nie wakacji, bo to już jest wrzesień, ale korzystamy z ostatnich dni, kurczę, pięknej pogody, trochę sobie polatamy, trochę pociśniemy. No i co? No nie jestem w stanie nic wam nagrać, wiem, że czekacie, bo dużo osób pisało: Master, nagraj coś z motocykla, nagraj coś z motocykla. No ale nie mam jak, no koniecznie tu jest GoPro, jakieś GoPro bym na kask przyczepił, no to wtedy byśmy byli w stanie coś ciekawego, jakieś motovlogi bym pokręcił. No a tak to, no to widzicie, no tyle co jak jestem w jakimś postoju czy coś, mogę coś sensownego skręcić, to znaczy jakie tam sensownego, no takie pierdolenie o Chopinie. Ale chciałem wam coś nagrać, no pewnie chujowa jakoś będzie, bo z komórki, ale dużo osób chciało jakiś filmik, no kurde, nie jestem w stanie wam nic fajniejszego nagrać, bo no nie mam możliwości na razie, także sorry, musicie się tym zadowolić, także no nic, ja się ubieram zaraz, ubieram się zaraz i lecimy w trasę, lecimy dalej, także lewa w górę dla wszystkich motocyklistów i kurwa piona.